Szanowni Państwo, prosimy o wygłoszenie laudacji rektora Szkoły Głównej Handlowej, pana profesora Piotra Wachowiaka. Panie rektorze, chciałem zaprosić na scenę, ale pan już wszedł. Oddaję mikrofon.
Panie ambasadorze, panie marszałku, panie burmistrzu, szanowni państwo. Osoba, która dzisiaj dostaje Nagrodę Gospodarczą S G H, jest powszechnie znana. Jest to osoba bardzo lubiana. Jest to osoba bardzo skromna, osoba bardzo pozytywnie nastawiona do ludzi. Jest to osoba, która realizuje swoje pasje i marzenia. Jest to osoba, która powiedziała kiedyś w jednym wywiadzie: nieważne było to, że łańcuch cały czas spadał, opony się przebijały i trzeba było je łatać dętki. Ważne, że jechał do przodu, a ja miałem na czym trenować. I to właśnie łączy, proszę Państwa, sport z biznesem, bo najważniejsze jest i w sporcie, i w biznesie, żeby jechać do przodu. Chciał być wybitnym sportowcem. Ja o tym wiem, bo takie mam szczęście, że z tą osobą znam się od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku. I wielokrotnie mówił, marzę, żeby być wybitnym kole-, kolarzem. I sięgnął po olimpijskie srebro, jest dwukrotnym mistrzem świata, uczestniczył w najbardziej prestiżowych wy-, wyścigach, na przykład Tour de France. I po zakończeniu kariery mówi, co tu robić? I sobie przypomniał, że jest taki, e, taki polski, e, wyścig Tour de Pologne. I zrobił wszystko, żeby ten wyścig promował polską markę. Od trzydziestu lat zajmuje się wyścigiem i ten wyścig jest na pewno znany już na całym świecie. Czesław Lang nie zatrzymuje się, bo o nim mówię. Jest producentem zdrowej żywności, promotorem aktywnego stylu życia. Nasz laureat kiedyś powiedział, że kolarstwo to ciężki sport i jeśli się go nie pokocha, to nie ma w nim czego szukać.
Misją Szkoły Głównej Handlowej w Warszawie, proszę Państwa, jest kształtowanie liderów. Nagradzamy dzisiaj znakomitego lidera niejednego peletonu, który inspiruje nas tym, że, że robi wszystko to, co kocha. Jest osobą, która jest na pewno godna naśladowania i będzie wzorcem dla naszych studentów. Gratulujemy bardzo Czesławowi Langowi i zapraszamy a, na scenę, a ja przy okazji zapraszam pana rektora Marka Rockiego, jak zawsze, i panią dyrektor Patrycję Dudkiewicz, dyrektor Centrum Współpracy z Biznesem.
Czesław, bardzo prosimy o parę słów dla zgromadzonych tutaj fanów twojego sportu. Zakładam, że wszyscy państwo uprawiacie kolarstwo w mniejszym czy większym stopniu. Czesław was zmotywuje.
<laughs> Dobrze. Przede wszystkim bardzo, bardzo dziękuję za tak prestiżową i tak piękną nagrodę. Jestem bardzo wzruszony. No i myślę, że w moim życiu jakoś tak, tak się potoczyło. Ja sam nawet nie wiem dlaczego, bo nigdy nie miałem żadnych tradycji sportowych w domu, nic, ale jak miałem dziesięć lat, zamarzyłem być Ryszardem Szurkowskim czy Stasiem Szozdą, zobaczyłem wyścig pokoju i tak pokochałem kolarstwo i to kolarstwo do tej pory mi towarzyszy. Zbliżam się do siedemdziesiątki, jeszcze wsiadam na rower, jadę sto dwadzieścia kilometrów i mi to sprawia wielką radość. Także, <laughs> że, że jestem wdzięczny życiu, że tak się właśnie to potoczyło, że poprzez sport, poprzez swoje sukcesy mogłem dać wiele radości Polakom właśnie podczas Igrzysk Olimpijskich, podczas wyścigów pokoju. Jako sportowiec, zakładając biało-czerwoną koszulkę, zawsze wiedziałem, że nie jestem sam, tylko jadę reprezentować swój kraj i byłem z tego bardzo, bardzo dumny. I właśnie po zakończeniu kariery kolarskiej, gdzie mieszkałem piętnaście lat w Italii, bo byłem kolarzem zawodowym, jechałem wielkie tury, Tour de France, Giro d'Italia, wielkie, wielkie tury, ale kończąc karierę chciałem zrobić coś dla Polski więcej, nie być tylko sportowcem. Zobaczyłem, że zmienia się bardzo kolarstwo, upada żelazna kurtyna, nie ma już podziału na amatorów, zawodowców, jest jeden peleton i w tym peletonie nie ma Polski, nie ma Polaków. My mieliśmy wyścig pokoju, który gdzieś się rozpłynął Ale mamy polską imprezę, która w tym roku ma dziewięćdziesiąte piąte urodziny, jest osiemdziesiąta edycja i tak przeczytałem jej historię, tym bardziej, że w osiemdziesiątym roku miałem okazję wygrać ten wyścig. Mówię, uratuję tę imprezę i włożyłem w to tak serce, tak samo jak i w sport, tak, tak samo w Tour de Pologne, trzydzieści lat robiłem ten wyścig, za co dziękuję wszystkim tym, którzy ze mną robili, bo na pewno na tej sali jest dużo i, i sponsorów, i partnerów, jeżeli chodzi o miasta, i mediów. Budowaliśmy tą markę, polską markę i teraz Tour de Pologne należy do grona najważniejszych wyścigów świata. Jest to World Tour. Jesteśmy tam, gdzie jest Tour de France, gdzie jest Giro d'Italia. Oczywiście jest to inny wyścig, bo jest krótszy, nie mamy może takich gór, ale wyścig bardzo atrakcyjny, który ma już swoją taką renomę, ma pozycję, że on odkrywa wielkie gwiazdy. Tutaj zaczynali swe kariery Peter Sagan, nie wiem, Remco Evenepoel, wielu, wielu innych kolarzy, nie mówiąc o Michale Kwiatkowskim czy Rafale Majce. Także mówię, życie tak się jakoś mi ułożyło, sam tego nie planowałem, słuchałem tylko gdzieś tam z góry, może Boga, <laughs> który mnie kierował, może mnie kierował i, i to samo się tak działo, ale mówię, jestem bardzo szczęśliwy, że jako, jako sportowiec mogłem dać wiele radości, jako organizator też, bo zobaczcie Państwo, taki wyścig, który trwa siedem dni, przejeżdżamy około tysiąc trzysta kilometrów, na trasę wyścigu wychodzi około trzech czterech milionów ludzi. Jest to takie wielkie święto narodowe i to jest największa radość dla mnie, bo wyścig zorganizować nie jest łatwo. Naprawdę trzeba szukać sponsorów, trzeba szukać partnerów, trzeba wszystkie zgody, pozwolenia. To jest najtrudniej, najtrudniejsza impreza sportowa do zrobienia wyścig, ale najwdzięczniejsza, bo jedzie do ludzi. I dlatego wszystkim, wszystkim, którzy ze mną to robią przez te trzydzieści lat, chciałbym podziękować, dedykować też tą nagrodę i, i cieszyć się tym, żebyśmy jeszcze, jeszcze mogli wiele, wiele razy wspólne rzeczy zrobić. Dziękuję bardzo.
Prosimy o brawa. Poczekaj, ja cię nie puszczę, Czesław, bo musimy jeszcze zrobić test. Test, proszę Państwa, może zasłuży na większe brawa. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku nie sprzedałeś, a ofiarowałeś mi rower górski włoskiej marki. Czy pamiętasz jakiej?
No, Oczywiście, Colnago.
Nie, Bianchi.
Bianchi niemożliwe.
Ale chcę ci powiedzieć, że jeżdżę na nim do dziś i świetnie służy. Mam dzisiaj honor podziękować ci za to ponownie.
A może.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Gratulujemy jeszcze raz.